Dzisiaj jestem tylko wspomnieniem, echem dziecięcych lat. Kiedyś byłam Twoim marzeniem, do mnie należał świat, świat Twoich zabaw, myśli i słów. Pierwszych radości i pięknych snów Dzisiaj gdy przymkniesz oczy Na szarym pamięci tle Pośród wyblakłych przeźroczy Zobaczysz właśnie mnie Jestem twoją bajką Jestem twoją bajką Jestem bajką Twego snu Jestem Twoją bajką, jestem Twoją bajką, jestem bajką twego snu. Kiedy pożegnasz bajkę z dziecięcych lat, zamkniesz za sobą furtkę, zaczarowany świat, kiedy pożegnasz bajkę z dziecięcych Zamkniesz za sobą furtkę, Zaczarowany świat. Dzisiaj, gdy przymkniesz oczy, Na szarym pamięci fle, Pośród wyblakłych przeźroczy, Zobaczysz właśnie mnie. Jestem swoją bajką, Jestem twoją bajką, Jestem bajką, Twego snu. Jestem Twoją bajką. Jestem Twoją bajką. Dzisiaj, gdy przymkniesz oczy na szarym pamięci tle, pośród wyblakłych przeźroczy, zobaczysz właśnie mnie. Jestem twoją bajką, jestem twoją bajką, jestem bajką twego snu.